Hej, jeżeli zastanawiasz się, dlaczego Twój biznes trenera nie zarabia jeszcze regularnie dziesięć tysięcy złotych, to w tym filmiku zamierzam pokazać Ci dlaczego. Nazywam się Kajetan Górlicki i od blisko dwóch lat pomagam trenerom personalnym rozwijać swoje biznesy. Chcę Ci dzisiaj pokazać jedną rzecz, której zmiana pozwoli Ci regularnie wreszcie zarabiać dziesięć tysięcy złotych. Rozmawiam z wieloma trenerami i to jest taki próg finansowy, który dla wielu osób wydaje się nadal ciągle nieosiągalny i dużo osób aspiruje, żeby to zrobić. I chcę Ci pokazać, że nie jest to wcale takie trudne. Tutaj chcę Ci pokazać również przykłady, jak wygląda to u naszych klientów. Tu jest na przykład statystyka z ostatnich dwudziestu dni mojego klienta, który zaczynał od totalnego zera i nie miał żadnych klientów. Ćwiczył tam ze swoimi znajomymi, natomiast po wprowadzeniu naszej strategii tak naprawdę, jak widzisz, pozyskał klientów na blisko dziesięć tysięcy złotych przy osiemset złotych wydanych na reklamę, czyli mamy ponad dziesięciokrotny zwrot z inwestycji, a tutaj mamy statystyki naszego klienta sprzed kilku dni, który już pozyskał dwóch klientów i jak widzisz ma zarobione osiem tysięcy dwieście złotych. Więc jak widzisz, tutaj mamy taką statystykę, która mówi nam bardzo dużo, czyli średnia wartość jednego klienta. Jak widzisz tutaj u Kacpra średnia wartość jednego klienta to jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem złotych, a średnia wartość klienta u naszego drugiego klienta to cztery tysiące sto dwadzieścia, cztery tysiące sto dwadzieścia pięć złotych. I dlaczego jest to tak istotne? Jak pytam się trenerów, ile chcą zarabiać, to często odpowiadają dziesięć tysięcy złotych. Ale kiedy zadaję im pytanie, co ich powstrzymuje przed tym, żeby to osiągnąć, najczęściej odpowiadają pozyskiwanie klientów. I teraz może to, co Ci powiem, być trochę kontrowersyjne, ale tak naprawdę to nie pozyskiwanie klientów najbardziej stoi Ci na drodze, żeby zacząć zarabiać dziesięć tysięcy złotych. Dlaczego? Pozyskiwanie klientów to jest proces, którego jesteś w stanie się nauczyć i nie jest taki trudny do opanowania. Problemem jest to, że wiele osób ma po prostu słabą ofertę. I zauważ, jak działa większość osób. Większość osób ma klientów, którzy płacą im po treningu. I w momencie, kiedy rozliczamy się z naszym klientem po treningu i przykładowo nasz trening kosztuje sto złotych, to jest taka charakterystyczna, jeszcze nadal um, dosyć e, znana oferta u wielu trenerów, to wtedy zobacz, jak ciężko jest nam wyskalować ten biznes do dziesięciu tysięcy. Przykładowo, jeżeli rozliczysz się ze swoimi klientami po treningach, to oni tak naprawdę mogą sobie sami wybierać, kiedy przyjdą na ten trening, a kiedy nie. Jak nie mają motywacji, nie przychodzą. Kiedy im się nie chce, nie przychodzą. I możesz wtedy uznać, że średnio osoby przychodzą do ciebie, ok, niektóre osoby przychodzą do ciebie osiem razy w ciągu miesiąca, czyli będą przychodzić regularnie dwa razy w tygodniu, ale to jest rzadkość, a większość osób, większej ilości osób coś tam wypadnie, niektórzy to przyjdą w ogóle dwa razy tylko, żeby się poruszać, więc uśredniając, ludzie przychodzą do Ciebie pięć razy w ciągu miesiąca. I to jest spowodowane chociażby tym, że masz te płatności po treningach. Więc jeden klient zostawia w Twojej kieszeni pięćset złotych. I w momencie, kiedy teraz faktycznie zastanowisz się, jeżeli twój klient, twoi klienci średnio zostawiają u Ciebie pięćset złotych i chce zarabiać dziesięć tysięcy złotych, to faktycznie tak naprawdę musiałbyś pozyskać dwudziestu klientów, żeby zarobić dziesięć tysięcy złotych. I dlatego większość trenerów mówi, że problemem jest to, że nie są w stanie pozyskiwać nowych klientów, nie wiedzą, jak to robić, nie wiedzą, jak dotrzeć do nowych osób. I faktycznie w momencie, kiedy myślisz w kategorii, że potrzebujesz dwudziestu kli-, około dwudziestu klientów, żeby zarabiać dziesięć tysięcy, to to faktycznie pozyskiwanie tych klientów stanowi naprawdę duży problem. Ponieważ nawet zakładając, że masz dwudziestu klientów i średnio masz rotację pięciu klientów, to pozyskanie pięciu, sześciu, siedmiu klientów w skali miesiąca, żeby utrzymywać ten poziom zarobków, nie jest takie łatwe. Ale zobacz, co my robimy z moimi klientami, żeby samo pozyskiwanie klientów i same umiejętności pozyskiwania klientów, które oczywiście są istotne, nie były determ-, nie determinowały to, ile zarabiamy w skali miesiąca. Pierwsze, co robimy, to z naszymi klientami układamy ofertę, dzięki której wiemy, że pozyskany klient zostanie z nami na dłużej, czyli w naszym przypadku na przynajmniej trzy miesiące. I w tym wypadku, kiedy pozyskujemy klienta, który będzie z nami na przynajmniej trzy miesiące, to taka oferta średnio, powiedzmy, kosztuje trzy tysiące sześćset złotych. I zobacz, co się robi w mom-, w tym momencie. Jeżeli nasza oferta kosztuje trzy tysiące sześćset złotych i jest ona na trzy miesiące, to już daje nam to informację, że jeżeli pozyskamy klienta na taką ofertę, to zostaje on z nami przez przynajmniej trzy miesiące. I nawet jeżeli zdecyduje się on płacić nam w ratach co miesiąc tysiąc dwieście złotych, to zobacz, że wystarczy, że pozyskamy trzech klientów w pierwszym miesiącu na powiedzmy tysiąc dwieście złotych razy trzy, prawda? Czyli w pierwszym miesiącu zarobiłeś trzy tysiące sześćset złotych. Ok. W drugim miesiącu powtórzyłeś ten proces, czyli to wszystko to samo, plus dołożyłeś trzech kolejnych klientów na tysiąc dwieście złotych, czyli w tym momencie już masz razy sześć, to już masz siedem tysięcy dwieście złotych. I tutaj dodajemy kolejnych trzech klientów po tysiąc dwieście złotych, czyli mamy już aktualnie dziewięciu klientów, którzy zapłacą Ci tysiąc dwieście złotych w skali miesiąca i to wynosi dziesięć tysięcy osiemset złotych. I w ten sposób na przestrzeni trzech miesięcy od totalnego zera zbudowałeś biznes, który regularnie zarabia dla Ciebie ponad dziesięć tysięcy złotych. Jest to mega proste tak naprawdę, nie? Czyli w momencie, kiedy widzisz, że potrzebujesz dwudziestu klientów, aby zarabiać te pieniądze, to faktycznie jedną rzeczą, która może Cię powstrzymywać przed osiągnięciem tych rezultatów, może być pozyskiwanie klientów, bo pozyskać często w dużym mieście nowych siedmiu, ośmiu klientów, kiedy wysypie Ci się jakaś część podopiecznych, jest problemem, może być problemem. Natomiast w momencie, kiedy e, znasz podstawy pozyskiwania klienta, rozumiesz, jak to się dzieje, to tak naprawdę wystarczy, że będziesz pozyskiwał trzech klientów co miesiąc i nawet jeżeli w następnym miesiącu trzech klientów, którzy, których pozyskałeś w pierwszym miesiącu, odejdzie, ale będziesz w stanie pozyskać kolejnych trzech miesięcy, to tak naprawdę Twoje zarobki będą na poziomie dziesięć tysięcy osiemset. I jak dołożysz sobie kolejnych trzech, to tak naprawdę Twoje zarobki już będą wtedy wynosiły czternaście tysięcy czterysta złotych. I w ten sposób bardzo łatwo i szybko możesz skalować swój biznes trenera i zarabiać więcej pieniędzy. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej na temat skalowania biznesu trenera, obejrzyj moje poprzednie filmiki i do zobaczenia za tydzień.